Już pod koniec kwietnia zapraszam Państwa serdecznie do pięknego Kołobrzegu, gdzie odbędzie się kolejna edycja konferencji Mechaniczno-Biologiczne Przetwarzanie Odpadów. W tym roku planujemy zwrócić szczególną uwagę na rozbudowę i modernizację zakładów MBP. Zastanowimy się również, jakie przepisy stosować w mechaniczno-biologicznym przetwarzaniu odpadów w obliczu braku rozporządzenia o MBP oraz omówimy m.in. aspekty technologiczne projektu konkluzji PAD dla mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów. Oczywiście oprócz merytorycznej części konferencji mamy dla Państwa przewidziany szereg atrakcji. Między innymi zabawy integracyjne na świeżym powietrzu pod hasłem Euro 2016 oraz koncert samego Freddiego Mercury z zespołu Queen podczas uroczystej kolacji. Zapraszam serdecznie Państwa do udziału w tym wydarzeniu. Czekam na Państwa w Kołobrzegu.